Reżyseria. Odcinek czterdziesty piąty.
Y ardiendo en fiebre, delirando.
Nie powinna wychodzić z domu, miała gorączkę i majaczyła.
Y es peligroso que ande por las calles así. Madre mía de Guadalupe.
Święta panienko z Guadalupe, chroń to dziecko i spraw, żeby wróciła cała i zdrowa.
Cubre con tu manto a esa niña, que llegue sana y salva a su casa.
Hija, ¿pero qué te pasó?
Co ci jest?
Ven, ven.
Źle się czuję. Odpocznij, masz chyba gorączkę.
Pero si estás ardiendo en fiebre, hija. A ver. Preciosa criatura, ¿por qué te fuiste a la iglesia con esa tormenta, hija?
Dlaczego wychodziłaś w taką burzę?
La tormenta. Hubo muchos truenos, muchos truenos y relámpagos.
Błyskało się i grzmiało.
Parecía que se iba a acabar el mundo de tanta lluvia.
Wyglądało, jakby to był koniec świata.
Hija, estás ardiendo, hija.
Masz gorączkę, trzeba wezwać lekarza. Tak.
No, no, pero, pero un doctor privado cuesta muchísimo.
Chociaż nie. Prywatna wizyta dużo kosztuje, a Rancel nie wypłacił nam pensji.
Yo no tengo dinero. No está pagando Llama al doctor Álvaro.
Wezwij doktora Alvara San Romana.
¿Qué? No, no, no.
Nie.
Doctor Álvaro, no. No, al, al, eh, no, puede traer a su papá aquí, no, no, yo no, no.
Jeszcze przywiezie tutaj swojego ojca.
Luis Fernando.
Luisie Fernandzie.
Fernando, ven.
Pchełka.
Pulguitas. ¿Quién me quita mis pulguitas?
Kto mi zabrał moją pchełkę?
Tengo.
Zadzwonię do Alvara. Niedobrze z nią. Zaraz wrócę. Ale Simonie, doktor Alvaro...
Hay que demostrar que Luis Fernando
Trzeba udowodnić, że Luis Fernando jest niewinny.
robó sus joyas.
To nie on ukradł biżuterię.
¡Luis Fernando! ¡Luis Fernando!
Hija, hija, cálmate.
A więc to ty ukradłeś biżuterię.
Sí, jefa.
Tak, mamo.
Yo mero.
To ja.
Jesús bendito.
Przeklęty.
¿Por qué hiciste eso, Lorenzo?
Dlaczego to zrobiłeś, Lorenzo?
¿Por qué si me prometiste portarte bien?
Obiecałeś mi, że będziesz się dobrze zachowywał.
Ya, jefa, ya. Ya. O sea, las promesas se las lleva el viento.
Takich obietnic nigdy się nie dotrzymuje.
Es una cosa, hijito.
Nie chcę, żebyś wrócił do więzienia.
No quiero que vuelvas a la cárcel.
Umrę, jeśli policja znów cię tam zabierze.
Yo me muero si la policía vuelve a llevar, hijito.
Na miłość boską zrozum.
Entiende, por el amor de Dios.
Chcę, żebyś był uczciwym człowiekiem.
Yo quiero que seas un hombre honrado y tienes que cambiar como todo el mundo y no andar haciendo tanta tranza, hijo.
Musisz pracować tak jak wszyscy, a nie obijać się. Proszę cię, synku.
A mí no me gusta chambear.
Nie lubię pracować, mamo.
El trabajo no se hace para cualquiera.
Nie nadaję się do tego. Na miłość boską nie mów tak.
Por el amor de Dios, no hables así, hijo. Tienes que devolver esas joyas y pedir perdón, hijo.
Musisz oddać tę biżuterię i przeprosić.
Párale.
Nie mów głupstw, mamo.
Párale, jefa, no digas tarugadas. Si digo que fui yo el que se robó las alhajas,
Jeśli przyznam się, że to ja ukradłem te klejnoty, pójdę za kratki.
me llevan de cabeza al matadero.
Además, pues, ya las vendí.
Poza tym już je sprzedałem.
No puede ser.
Tak nie może być, synku.
Tienes que decir la verdad, Lorenzo.
Musisz powiedzieć prawdę.
No puede ser que el doctor Santander esté pagando una culpa que no es de él.
Doktor Santander nie może płacić za coś, czego nie zrobił.
¿Y a mí qué me importa el doctor Santander?
A co on mnie obchodzi?
No hables así, por Dios.
Nie mów tak. To niesprawiedliwe.
No es justo que él, que es tan bueno con Preciosa, esté encerrado en esa cárcel.
On jest taki dobry dla Iskierki, a teraz siedzi w więzieniu.
¿Y qué quieres?
Wolisz, żebym ja tam siedział?
¿Que sea yo quien esté pagando?
Bardziej zależy ci na nim niż na własnym synu?
Prefieres ese riquillo antes que a mí, que soy tu hijo, ¿verdad?
Claro que no.
Oczywiście, że nie.
Tú y tus hermanitos lo son todo para mí.
Ty i twoje rodzeństwo jesteście dla mnie wszystkim.
Tampoco puedo permitir que un inocente esté en la cárcel.
Ale nie mogę dopuścić do tego, żeby więziono niewinnego człowieka.
¿Y a mí qué me importa que ese imbécil se pudra en la cárcel?
Co mnie obchodzi, że ten idiota gnije w więzieniu?
Y no te atrevas a acusar,
I nie próbuj mnie oskarżać, bo wyprę się własnej matki.
porque me voy a vengar de ti.
No, no, no es por Alma, doctor, es Preciosa.
Nie chodzi o Almę, ale o Iskierkę.
Necesitamos que venga urgentemente, por favor, a la vecindad.
Proszę natychmiast tu przyjechać.
¿Por qué? ¿Qué le pasó a Preciosa?
Co się stało Palomie?
Sí, sí, entiendo.
Rozumiem, zaraz tam będę.
Enseguida voy para allá.
¿Qué pasa, hijo? ¿Qué nombraste Preciosa?
Co się stało? Dlaczego pytałeś o Palomę?
Preciosa está ahí.
Zachorowała, tato.
Yo te acompaño.
Pojadę z tobą.
Déjame aquí.
Wysiądę tutaj.
Milagros, ¿qué te pasa?
Co ci jest, Milagros?
¿A dónde vas?
Dokąd idziesz?
Milagros. Milagros. Te llevo hasta...
Odprowadzę cię.
No, espérate.
Do widzenia. Zaczekaj.
No puedes ir.
Nie odejdziesz, dopóki nie opowiesz mi, co zaszło między tobą a Leonelem.
¿Para qué quieres saber lo que entre tu primo y yo?
Dlaczego chcesz to wiedzieć?
Te llevé a casa de Leonel.
Zawiozłem cię do jego domu, bo taki mieliśmy plan i ty się na to zgodziłaś.
¿Estuviste de acuerdo? Necesito saber.
Muszę wiedzieć, czy Leonel czuł się z tobą dobrze.
Quiero que me cuentes qué te
Odpowiedz mi, co ci powiedział.
Tu primo es un loco.
Twój kuzyn jest szalony.
Eso es lo único que te dije, ya seguiré.
Już to mówiłam i powtarzam jeszcze raz, to szaleniec.
Es un loco. Fernando. Pulguitas.
Luisie Fernandzie, pchełko.
Cada vez la veo peor, padre.
Jest z nią coraz gorzej.
Pobrecita.
Biedactwo.
El doctor Álvaro ya viene.
Doktor Alvaro już jedzie.
¿Cómo sigue?
Co z nią?
Yo la veo peor, Simón.
Niedobrze.
Bueno.
Słucham.
Asesina.
Morderczyni.
Tú mataste a
Zamordowała się Heriberta Roblesa.
Ah.
Buenas noches. Gracias. Déjeme ver qué tiene de...
Zbadam ją.
¿Qué hace usted aquí?
Co pan tu robi?
Váyase, por favor.
Proszę stąd wyjść.
Usted nada tiene que hacer aquí.
Nie ma pan tu nic do roboty.
Preciosa es mi...
Paloma jest moją córką.
Tarde para recordarlo, ¿no cree?
Trochę późno pan sobie o tym przypomniał.
Le suplico que por favor déjeme estar a su lado.
Niech mi pan pozwoli być teraz przy niej.
No.
Nie.
Mi hija me tiene a mí.
Ona ma mnie i nie potrzebuje pana.
Váyase, por favor, don Roberto.
Proszę wyjść.
Por favor, don Tito, recapacite.
Spokojnie, Don Tito. Paloma jest chora i teraz najważniejsze jest jej zdrowie.
Preciosa está mal y lo único que importa ahora es... Don Tito, el doctor tiene razón.
Pan doktor ma rację.
Por favor. Por favor.
Bueno, pues.
No dobrze.
¿Quién? ¿Quién es usted?
Kim pan jest?
Le exijo que me diga su nombre.
Jak się pan nazywa?
No importa quién soy.
Nieważne, kim jestem.
Tú asesinaste a Roberto Robles.
Zamordowałaś Heriberta Roblesa. I przysięgam, że nie ujdzie ci to płazem.
Te juro que ese crimen no va a quedar impune.
¿Quién es? ¿Quién es ese hombre que conoce mi secreto?
Kim jest ten człowiek, który zna mój sekret?
¿Quién?
Tuvo que ser ella, Blas.
To musiała być ona.
Tú eras el mejor amigo de mi hermano Heriberto.
Byłeś najlepszym przyjacielem mojego brata i wiesz, że wyłudzał od niej pieniądze w zamian za milczenie o jej przeszłości.
Y sabes que le estaba pidiendo dinero a cambio de no contar su pasado. Estoy seguro que Valeria, para quitárselo de encima,
Jestem pewien, że Valeria zabiła go, żeby pozbyć się niewygodnego świadka.
¿Cuáles son tus planes, Javier?
Jakie masz plany?
viajar a México.
Pojadę do Meksyku.
Valeria no me conoce.
Valeria mnie nie zna.
Ella nunca supo que Heriberto tiene un hermano.
Nie wie, że Heriberto miał brata bliźniaka.
Voy a aprovecharme del parecido para ganarme un buen dinero.
Wykorzystam nasze podobieństwo, żeby zarobić niezłą forsę.
La fiebre está empezando a ceder.
Gorączka zaczyna spadać. Dzięki Bogu.
Bendito sea Dios. Mi pobre hija.
Moja biedna córeczka.
Estoy tan angustiada, doctor Escalante.
Jestem załamana, doktorze.
Mi hijo Leonel empezó a perder la razón.
Mój syn zaczyna tracić rozum.
Quizá no sea mentira que Rosalba haya estado aquí esta noche.
Może istotnie Rosalba była tu dzisiaj wieczorem.
No, eso es totalmente imposible.
To absolutnie niemożliwe.
Hace ya varias semanas que no sabemos nada de esa mujer.
Już od wielu tygodni nie wiemy, co się z nią dzieje. Nie mogła tu wejść.
No pudo haber entrado aquí. Leonel lo imaginó todo.
Leonel wszystko sobie wymyślił.
Se está volviendo loco, loco.
On zaczyna wariować.
Vamos, señora de arriba.
Proszę się nie denerwować.
No se ponga usted así.
To pewnie jakieś przejściowe halucynacje.
No sé, puede tratarse de, de alucinaciones pasajeras.
Po leku, który mu podałem, poczuje się lepiej.
Con lo que le apliqué mañana estará mejor.
W razie potrzeby proszę dzwonić.
Llámeme si me necesita. Buenas noches.
Dobranoc.
Buenas noches, doctor.
Dobranoc.
Lo acompaño.
No, no se moleste, no se moleste.
Odprowadzę pana.
Vamos.
Nie trzeba, znam drogę.
Hasta luego.
Do zobaczenia.
Señora, señora.
¿Cómo sigue Preciosa?
Jak się czuje Paloma? Spadła jej gorączka?
Preciosa.
Paloma uciekła.
Se fue.
Nie zauważyłem, kiedy wyszła.
Se fue sin que yo me diera cuenta.
Si quieres, puedes irte a la casa, papá.
Jeśli chcesz, możesz jechać do domu, tato.
Me quedo toda la noche cuidándote.
Ja przy niej zostanę.
No, no, de ninguna manera. Yo del lado de mi hija no me voy a
Nie zostawię swojej córki.
No, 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 usted si quiere.
Może pan już wracać.
No tiene nada que hacer aquí, don Roberto, por favor.
W niczym pan nie pomoże.
¿Dónde está mi chiquita?
Co z moją dziewczynką?
¿Qué tiene Preciosa?
Miała wysoką gorączkę.
¿Y este quién es?
A kim pan jest?
Es mi padre.
To mój ojciec.
Y también es el padre de Preciosa.
I ojciec Palomy.
O sea, Preciosa y tú son hermanos.
To znaczy, że jesteście rodzeństwem?
No, muchacho.
Nie.
Álvaro es solamente un cuadro mío.
Alvaro jest moim pasierbem.
Mi pobre niña.
Moje biedactwo.
Hay que esperar al amanecer. Yo pienso que se va a recuperar.
Trzeba poczekać do rana. Myślę, że wyzdrowieje.
La Preciosa tiene mejor cara.
Wygląda lepiej.
Mi pobre nieta se pondría tan feliz si al despertar encontrara pulguitas a su lado.
Tak by się ucieszyła, gdyby po przebudzeniu zobaczyła przy sobie pchełkę.
¿Pulguitas?
Pchełkę?
¿Eh?
Era una monita que tenía Preciosa y que alguien le robó o se perdió.
Miała małpkę, którą ktoś jej ukradł albo gdzieś się zgubiła.
Eso la tiene muy triste.
Dlatego jest taka smutna.
Pero yo puedo comprarle otra.
No, no, usted a mi nieta no le compra nada, don Roberto.
Mogę kupić jej nową. Niczego nie będzie pan kupował mojej wnuczce.
Y, y le agradezco, por favor, que ya se vaya.
Byłbym wdzięczny, gdyby pan już sobie poszedł.
¿Sí?
Sí, claro, ya, ya me voy.
Tak, już sobie idę.
He estado toda la noche aquí.
Byłem tu całą noc i Enriqueta pewnie się martwi.
Sí.
¿Puedo darle un beso a mi?
Mogę pocałować moją córkę?
No, tampoco.
Lepiej nie.
Don Tito, por favor. Les ruego que no sea.
Niech pan nie będzie dla mojego ojca taki surowy.
Bueno, pues.
Zgoda.
Mm.
Que Dios te bendiga.
Niech Bóg macie w swojej opiece, córeczko.
Gracias, don Tito.
Dziękuję, Don Tito.
Don Tito, usted no sabe todo lo que ha sufrido por el distanciamiento de su hija.
Nie ma pan pojęcia, jak on cierpiał z powodu rozstania z córką.
Sí, él se lo buscó.
Zasłużył na to.
Más sufrió mi pobre Estrella.
Moja Estrelia cierpiała jeszcze bardziej.
Se fue de esta vida llevándose ese dolor aquí en el pecho, clavada en el corazón, aquí, aquí.
Umarła, zabierając w sercu cały ten ból.
¿Mm?
No, no puedes entrar.
Nie możesz wejść.
Leonel todavía está dormido.
Leonel jeszcze śpi.
Necesito que Leonel me explique qué pasó entre Milagros y él anoche.
Muszę się dowiedzieć, co zaszło między nim a Milagros.
¿No vas a trabajar ahora, mijita?
Nie idziesz do pracy?
No tengo ganas.
Nie mam ochoty.
Te van a correr, hija.
Wyrzucą cię.
Me vale.
Trudno. Podaj mi kawę.
Pásame el café.
Sí, mijita, anda.
¿Y tú a dónde vas?
A ty gdzie idziesz?
A la delegación a visitar al doctor Santander.
Odwiedzić doktora Santandera.
Verás cómo me duele que esté preso.
Bardzo mi przykro, że siedzi w areszcie.
El corazón me dice que es inocente.
Serce mi mówi, że on jest niewinny.
El corazón.
Serce?
Por favor, mamá, ¿a quién quieres engañar?
Kogo chcesz oszukać, mamo?
Tú, al igual que yo, sabemos que el ladrón de esas joyas fue tu hijo el Pantera.
Obie doskonale wiemy, że tę biżuterię ukradł twój syn.
¿De dónde sacas eso, mira?
Skąd o tym wiesz? Bo go widziałam.
Porque yo lo vi, mamá. Yo vi al Pantera en la casa del ciego Leonel.
Widziałam go w domu Leonela.
Mi hermano se robó las joyas.
To mój brat ukradł klejnoty.